Weź to chłaś tą muzykę, bo...
Pierdol się.
Chłopaki, zaraz goście.
Jo, goście, kurwa. Lady, lady boye, kurwa.
Tak się zażyczyłeś sobie.
Love message, kurwa, goście. A, a Ksenia też jest?
No jestem, nie słyszysz mnie?
Tak. Dla ciebie love message. Będzie, zaraz.
A Mariuszek, jadłeś coś dzisiaj?
Co? Nie wiem. O.
Czy jadłeś coś dzisiaj? Mariuszek, nie otwieraj!
Poczekaj, zobaczymy, zobaczymy, kto jest.
Obiecałeś, że nie otworzysz? No zobaczymy, czy wpuścisz. Jak wpuścisz, to będzie koniec.
A jak psy to...
Cześć Mariusz. Gościa ci przywiozłem.
Siema, dobra, to zapraszamy, kurde, Mela i ten, gość.
Cześć, Szymon jeszcze.
Specjalny, gość specjalny.
O kur...
Gość specjalny z Warszawy.
Cześć. Przyjechałem z Warszawy do was, mam prezenty dla was. Siemano.
No.
Cześć, Szymon.
Jacek.
O kurde, nie spodziewałem się tutaj takiego.
Szymon, wypierdalaj stąd, kurwo jebana pedofilska, kurwa, co atencji tu szukasz, ćpunie jebany?
Dokładnie tak.
Wypierdalaj, kurwo jebana! Ćpunie, kurwa, kreski na streamach wciągałeś.
O kurwa, przykleiło mi się to do głowy.
No.
Uważaj na telefon, nie?
No, już mi się przykleiło do głowy.
Naprawdę.
Dobra, masz, roz, rozpakuj sobie, Mariusz.
Zobacz sobie na sufit.
No.
Ej, myśl, myślałem, że gorzej chodzić, jest okej.
Dostałeś zapas mało jedzenia. Nie no, teraz... Te...
Wypierdalaj, kurwo jebana! Wypierdalasz stąd, kurwa!
Masz to i jeszcze sobie rozpakuj.
Chuj ci na łeb, kurwo jebana!
No.
Co tu, kurwa, atencji szukasz?
Mogę ci nasrać do mordy, koleś, jak chcesz.
O.
Przyciśnij trochę Discorda.
O.
A nie, wyciśnij.
Ale nie kupiłem wam alkoholu, bo nie można pić. Ja sam jestem po odwyku i już, już nie piję. Także nie, także nie pijcie.
No do, dobre to. Dobre to.
Dobre to. Ej, no myślałem... Ale to łóżko naprawdę masz rozwalone.
No.
No.
Musisz nowe sobie wziąć.
Rozjebane ma.
A telewizor to zmienia, zmienia ten...
Za każdym razem jak przy...
Położenie codziennie. Co się z tym telewizorem dzieje, Mariusz?
No.
Za każdym razem jak przyjeżdżam i coś zmieniam tutaj na streamie, to jest taka tradycja, że zmieniam kąt y, telewizora, nie?
No. Aha, to z telewizora.
No.
Dobra, <laughs> rozumiem.
Jo. Ogólnie miałem pomysł, żeby tą szafę ogólnie też obrócić do góry nogami, ale kurwa, jak potem sobie pomyślałem, ile to będzie roboty ile, i co tam może być z, z tyłu.
No kurwa. No. A tam to kto to jest na obrazkach? Co?
E, dziadkowie.
A, dziadkowie. A ja myślałem, że w gorszym stanie jesteś. Jest, jest, jest okej. Jest okej. Może można zapalić tutaj?
No.
Chcesz papierosa?
Jo. Dawaj.
Proszę.
Ja nie palę, ale też się potestuję.
Chcesz, Jacek? A słyszałem, Jacek, że Gośka ma nowego, fa- nowego faceta.
Mogę? Szymon?
Szymon, dawaj łóżko przez okno wyjeb.
Nie.
Co?
Że Gośka ma nowego faceta, słyszałem.
Co ty, nie ma.
Nie ma? Czeka na ciebie?
Znaczy Jacek, jakby ona może mieć teraz jakiegoś nowego faceta, jak ona teraz jeździ co chwilę od imprezy do imprezy.
Przecież ona teraz codziennie w innym klubie jest, bo jeździ z Danielem i imprezują.
Ja?
No. Bo tego Daniela zapraszają do klubów i, i płacą mu za to.
To kurwa. No ja pierdolę, kurwa, ja tam kurwa też, kurwa na synach byłem, kurwa.
Pierdolę.
No.
Pamiętasz?
Kurwa.
I co o Danielu sądzisz?
A pamiętasz, jak byłem, kurwa, półtora,
Ja to pamiętam, bo ja oglądałem wszystko.
półtora, półtora miesiąca byłem, kurwa, na scenie, kurwa, u, u Daniela.
No.
No pamiętasz?
Pamiętam to, pamiętam. Nie, no nie macie aż tak źle. Myślałem, że, myślałem, że macie gorzej. A coś potrzebujecie? Jeszcze do, do, do kupienia wam?
Roczny zapas tytoniu.
Za, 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 zapas tytoń jeszcze, kurwa.
No ma, tytoń kupiłem. <laughs> To już kupiłem wam tytoń, Mela też wam kupił.
No.
Jedynie jeszcze chujowo jest u Jacka w pokoju.
Co?
U Jacka w pokoju jeszcze jest chujowo.
Łóżko.
Jest...
Mogę zobaczyć, mogę zobaczyć co łóżko.
No.
Co łóżko?
No łóżka nie, nie wypierdolę. Przecież jak mam je wyjebać przez okno? Musi być chyba najpierw nowe łóżko, nie?
Andrzej był.
Mm.
A podobno Andrzej ma ci załatwić.
No nie, to nie Andrzej, tylko my.
A, wy macie załatwić.
No, już jakby pieniądze mamy uzbierane.
Tutaj, bo kurwa zarwane przez Baobaba, kurwa.
A co on zrobił tutaj?
Jak kurwa z tymi dziwkami, kurwa, przy, przyjeżdżał tutaj,
No.
no to zarywał.
Z jakimi dziwkami?
No swoimi.
Hmm.
No.
Mogę zobaczyć tam jeszcze, jak mieszkacie sobie?
No.
Zapraszamy na raszei kropka com.
Tak, zapraszamy na resztę i to.
<laughs>
Kurde. Jest jakieś pułapki.
Tu uważaj na te kable, bo to już jest, to już wszystko odpada.
No, no wiem, wiem.
A jak idę, to jest na słowo honoru.
Jako pizzę
I coś zniesie tak już to leży.
Mela!
Co tam, Mario?
Ja, ja, ja bym kurde te, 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 te załatwił jakieś kurde listy jeszcze, kurde, żeby kurde te...
To ty musisz, Mariusz, do banku iść w końcu.
Daj tu masz ten.
No.
Musisz wypłacić te pieniądze, bo te pieniądze, co mamy dla ciebie teraz, to jest wszystko na łóżko odłożone.
Kable.
No.
Tam jest około chyba tysiąc dwieście złotych. No. To mniej więcej wygląda.
I dywan trzeba wy, wypierdolić, kurwa.
Kurwa, ja dywanu na pewno nie dotknę, nie? Ani, znaczy... Ja nie wiem ogólnie, kto się odważy wyrzucić ten dywan.
No też nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem.
Nawet sztuczną pizdę masz, Mariusz, tam?
Co?
Sztuczną kobietę masz z cyckami?
Je, jo. Widzowie, kurwa, przys, przys, przysłali mi.
Poczekaj, ja ci zaraz pokażę, jak wyglądał kibel wcześniej. Jak znajdę zdjęcie.
Teraz jest, kurwa.
Teraz to jest kurwa picuś glancuś, Mariusz.
No.
W porównaniu do tego, co było poprzednim razem.
No bo ja to zrobiłem, kurwa.
Lodówka?
No.
Nie, lodówka jest elegancka, czysta. Nie no.
Gdzie mam zdjęcie?
A co byś jeszcze, Mariusz, potrzebował? Łóżko tylko, co?
Ja łóżko, żeby kurde, no odpocząć, że z streamowania też.
I odpocząć od streamowania.
I ten kurde, ten dywan wypierdolić kurwa w pizdu,
To wygląda
Dywan?
w pizdu.
coś nie tak.
Hmm? O kurwa, <laughs> zobaczcie. A co tam było tak? Oj, oj.
No to gówno jest wszystko, kurwa.
No.
No tutaj masz dookoła porozmazane gówno.
Mhm.
Wielkie sprzątanie na Raszei.
No, by się przydało sprzątania trochę.
No, mówisz Szymon pomóc.
No. <laughs> Następnym razem jak przyjadę, to wezmę jakąś ekipę i, i pomożemy, pomożemy wam
<laughs> Jak przyjechałeś jeszcze tutaj, jak...
No.
sprzątać.
Bo ja kurde, ja, ja nawet kurde, z chałupy kurde nie wyjdę, kurde, ja coś to samo.
A czemu nie? Już możesz Jacka zostawić na, na streama i pół, pół godzinki pospacerować sobie. A jak nogi w ogóle? Bo widzę, że masz...
To opuchnie widzi, opuchnięta mam kurwa.
Nie. Widziałem, jak się przewróciłeś kilka dni temu o szafę, to nie, niebezpiecznie to wyglądało.
No.
Jak policja dzwoniła?
No.
No, jak policja tam. A policja co was zmęczy? Po co oni tu przyjeżdżają?
Dzieciaki kurwa dzwonią.
A, dzieciaki go no.
A nie sądzisz, Mariusz, że to sąsiedzi po prostu?
Sąsiedzi dzieciaki kurwa.
Ale nie jest głośno, chyba tu nie rozrabiacie, no to po co
Nie.
Jest właśnie, jest.
mają tu? Jest głośno? A, ale profesjonalny mikrofon? No, profeska.
Na promocji coś fajnego kupiony.
Mhm. Nie, myślałem, że tu macie duszno, że to jak, jak jest...
Jebać stary ba... Jebać stary ba... Jebać stare baby.
I jeszcze mi ktoś głośniki kurde tego, z tego przysłał.
No, to niedobrze. Ale i kompa macie dobrego. A.
Jak on ma lepszego kompana ode mnie. Taka ciekawostka.
A ty, Jacek, wracasz do, do Gośki, czy, czy, czy jak robisz? Czy...
Nie wiem jeszcze.
Nie?
I jeszcze wiesz, no wiecie co mi by się przydał?
Myślę.
No.
Monitor.
Nowy?
Żeby, no, żeby, bo to jest kurde na, na telewizorze kurde wszystko działa.
A, no, większy. Mhm.
Możliwe, że Mariusz, nie wiem. Możliwe, że w sierpniu będę wymieniał jeden swój monitor, to będę mógł ci czego oddać jeden swój. No bo wtedy jednego nie będę używał.
No, to by było spoko wtedy.
No.
Bo na jednym byś... No. Bo za mały macie, przecież ty, Mariusz, stąd to nic nie widzisz, co tam się dzieje.
Bo tyle mamy problem, bo Mariusz się wkurwia często, jak my coś robimy na komputerze, a on wtedy nie może, nie?
No.
Bo na przykład mu coś, na przykład ogląda film, a my chcemy coś poprawić, kurwa, na streamie czy coś, no to kurwa wiesz, no to minimalizujemy mu i wiadomo,
Mhm. Mhm. Przeszkadza, no, no.
H, H, H D M I kurwa nie, nie, nie załącza kurwa.
wkurwia się.
Co?
H D M I kurde nie załącza.
Akademii?
No.
Bo ten kabel H D M I to już jest Mariusz przetyrany.
Ja?
No.
Szymol, czy wejdziesz ostro Mariuszowi w anal?
<laughs> Nie.
Mariusz, lubisz takie wiersze
Oni cię nakręcili, że jestem
Mela podłącz.
ujęcie polski?
ladyboyem, a to nie.
Szymol dysponuje sprzętem o chudej rozpiętości.
O.
Dobra, bo jeszcze jadę odwiedzić, yy, jadę do Rydzyka, do kościoła. Byłeś tam, Mariusz? U Rydzyka w kościele? W tym nowym?
Kiedyś byłem.
I co, warto tam pójść?
Chujowo.
Chujowo? Ale zobaczę tam, co jest. I jeszcze, jeszcze pojadę.
Szymol donejcik dla Mariusza obowiązkowy.
No dałem już przecież ten, mam tylko kartę, ale dałem już yy, dary. Już dałem ten, zakupy.
No. No.
Zakupy kosztowały sto dwadzieścia złotych. To wystarczy na razie.
No, dziękuję ci.
No, luzik. Jeszcze pojadę do, do tego, do Daniela, zobaczę, co tam u gośki słychać. O, dziękuję bardzo.
Prawdopodobnie ich nie będzie w domu.
Dobra, to uciekam w takim razie.
A my Mateusza ogarniemy zaraz. To z tym, z donatami.
No.
Dobra, to na razie, Mariusz. Trzymaj się i nie, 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 nie zgincie tutaj, siema Jaca.
Na razie też.
Cześć.
Dobra, na razie.
Ja u, u Ryzyka koła, wiesz co zrobiłem?
No.
Co by ty powiedz, yy, z Karolkiem co robiliśmy?
Jestem fanem twoich Raszei.
Tak?
Przekaż proszę tysiąc złotych dla
No.
Ale to ciebie na tą pracę to ciągle oszukiwali, że ci pieniędzy nie dawali.
chłopców Pozdro.
Jak to?
Nie, to, to było wspólna była firma.
A.
On na hurtownię miał z kumplem.
No.
Na pierwszą robotę to nas chyba ujebał. Prawie na sześćdziesiąt tysięcy.
A. O kurde. A teraz do pracy nie idziesz? Nigdzie?
Nie.
Czemu nie? Lepiej tutaj?
Noga.
<laughs> A, noga. A jak, jak właśnie ta noga?
U mnie to samo.
Bo już gips masz zdjęty? No.
Noga.
Sam zdjął gips.
Sam zdjął?
No, sam zdjął gips.
No. Dobra, uciekam. Trzymajcie się panowie.
No, na razie.
Na razie. To na razie, Mela.
Cześć.
Cześć.
No jest czysty.
Nie, jest git.
Jest czysty.
Dobra.
Ogólnie chodzi.
No. <laughs>
Na razie, trzymaj się. Dół.
Dobra, na razie jeszcze raz.
No.
Siemanko.